Gromda T V, a razem z nami zwycięski Wasyl. Porachunki zostały dzisiaj wyrównane.
Mówię, że tam nie było jakich porachunków, po prostu czysta sportowa walka. I dziękuję bardzo Grzegorzu Siwemu Sizolu za to, że podniósł się tej walki i bardzo naprawdę to doceniam.
Nikola, jak ci się podobało e, pojedynek, bo widziałem, że szalałeś tam gdzieś pod ringiem.
Ja szczerze, ja normalnie jeszcze do ciarki mam dzisiaj, bo wiem dla Wasyla ile znaczył ten rewanż. Tam nie było oczywiście złej krwi, e, dał wszystko siebie, codziennie go motywowałem, on tak samo mnie. Parę razyśmy się pokłócili, <laughs> ale jak to przyjaciele. Ale wszystko mu wybaczyłem, on teraz mi po wygranej. Bardzo się cieszę, jakbym ja wygrał, naprawdę. Ja się cieszę, jakbym ja wygrał, wygrał mój przyjaciel. Cieszymy się bardzo, święta będą fajne, Sylwestra tak samo.
E, Wasyl, co zmieniłeś przed tym pojedynkiem, że wynik był tak zupełnie inny, bo twój rywal mówił, że czuł każdy twój cios.
Mówię, że też kurczę, miałem depresję, to naprawdę nie chciałem jeszcze tak naprawdę trenować ani nic, teraz się wróciłem. Też dużo zrobił dla mnie Hubert Sorok, mój trener, bo to co przerobiliśmy z nim wszystko na treningach, to co naprawdę pokazałem w walce.
No właśnie, ostatnio dużo zawodników do tego się przyznaje, że czasem nie jest wszystko okej, że czasem jest gorszy dzień, a czasem jest gorszy okres, jest depresja. Możesz coś o tym powiedzieć? Z czego to wynikało? Czy to było na tle właśnie przegranych, albo na... czy to było zupełnie prywatna rzecz?
Myślę, że tam po prostu wszystko się nazbierało i później wybuchnęło. Ale teraz już będzie wszystko dobrze i teraz tylko lepiej. Bo, bo dzięki moim kolegom, jaki mnie wspierali, przyjaciele moim, kurwa, rodzinie, no, dziękuję.
Słuchajcie, ja lecę. Słuchajcie, lecę. Zajebiście, lecę, idę dalej oglądać walkę. Przyjacielu, wykąp się, czekamy na ciebie. Idziemy świętować.
Dziękuję bardzo.
Ja jutro walczę, jutro walczę. <laughs>
To jeszcze nie sposób cię dopytać, bo y, jesteś zawodnikiem, który zbiera chyba najwięcej jakiegoś takiego hejtu w komentarzach. Ludzie ci wyrzucają wszystko, łącznie z tym, że mimo, że mieszka dziesięć lat w Polsce, to chcą, żebyś wracał na Ukrainę. No, dotyka cię to?
Jak to mówiłem, że tam jest jakiś hejt, zawsze ktoś mnie lubi, ktoś mnie nie lubi. Jest jakiś hejt, ale mówię, tak naprawdę to nikt nie może mi zhejtować, że jestem złym człowiekiem, czy coś, po prostu jestem z, z Ukrainy, mieszkam w Polsce, chcę dostać polskie obywatelstwo i mnie tak to naprawdę to motywuje mnie bardzo.
Ja cię pamiętam jeszcze z czasów, kiedy byłeś e, trenerem u Karoliny Kowalkiewicz. To było lata, lata temu, lata przed wojną, więc nie wiem, dlaczego cię ludzie tam wysyłają. Ale wracając do Gromdy, co teraz? Bo e, naprawdę zrobiłeś dzisiaj statement. E, Pokonałeś rywala, który wcześniej wydawał się bardzo mocny i jest na pewno bardzo mocny. E, Powiedz, jakie są twoje marzenia w Gromdzie?
Tak naprawdę mówię, że to nie ode mnie wszystko zależy, jak tam się potoczy, także zobaczymy i, i tyle to.
Czyli nie masz Bo wiesz, też hejt był pewnie za to, jak cisnąć po mistrzu i tak dalej. Ja to rozumiem, bo to jest trochę taki amerykańskie. Amerykanie tak lubią Conora McGregora, Colby'ego Covingtona, który w ten sposób próbuje załatwić porachunki. W Polsce to się spotyka raczej z niechęcią, więc rozumiem, że teraz po prostu stałeś się spokojnie w kolejce.
Teraz to po prostu wrócę w ten stary dobry Wasyl, nie będę nikogo grał. Jestem sobą i tyle.
Super. E, takiego Wasyla lubimy oglądać. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Gromda dziewiętnaście. Porachunki. Na żywo w pay-per-view na gromda kropka T V.